9,99 i winogrona białe tylko 6,99. Cena sprzed pierwszej obniżki 14,99. Oferta z Delikartą. Delikatesy Centrum. Centrum Super Cen.
I po reklamie.
Kiedy wzejdzie świt.
Bez spiny.
We dwoje!
Całą paczką.
Zawsze na maksa. Lato na maksa.
RMF MAXX. Lato na maksa.
Lato na maksa!
Sponsorem prognozy pogody jest właściciel marki Grupa PSB i PSB Profi, oferujący wełny mineralne Ursa do izolacji termicznej i akustycznej dachów i ścian.
32 kreski to najwyższe wartości, jakie zobaczymy dzisiaj na termometrach i tak będzie w centrum i na południu kraju. Trochę mniej na północy, tam okolice 26, a około 28 stopni na wschodzie oraz w rejonach podgórskich. Popadać może przelotnie na zachodzie i północnym zachodzie, tam możliwe nawet burze. Noc już z trochę większym zachmurzeniem, na zachodzie i północy nad ranem również w centrum przelotne opady deszczu, a miejscami nawet burze. Na termometrach minimalnie 15 kresek.
Sponsorem prognozy pogody jest właściciel marki Grupa PSB i PSB Profi, oferujący wełny mineralne Ursa do izolacji termicznej i akustycznej dachów i ścian.
Czwartek po 12 do weekendu bliziutko, damy radę. Robert Majowski, Lato na Maxa w RMF MAXX. Zapraszam na kolejną godzinę. Damiano Dawid teraz nas wspomaga.